Dla dawnych Słowian świat nie był linią z początkiem i końcem. Nie był prostą drogą prowadzącą od narodzin ku śmierci, raz na zawsze. Był kołem. Wszystko w ich wierzeniach obracało się w cyklu: śmierć, odrodzenie, życie, przemijanie i znów od nowa. Ale skąd ta wiara? Dlaczego nasi przodkowie tak mocno wierzyli w wieczne powracanie? Spójrzmy na przyrodę, która była dla nich święta. Każdego roku, tuż po jesieni i zimie, martwej i ciemnej, powracała wiosna, a wraz z nią życie. Ziemia, która zamarła, znowu rodziła plony. Drzewa znów się zieleniły, ptaki wracały. To, co wydawało się martwe, budziło się. I tak co roku, nieprzerwanie. Słowianie widzieli w tym nie tylko rytm natury, ale rytuał kosmiczny. Przyroda przypominała im, nic nie ginie na zawsze. Każde zniszczenie jest przedsionkiem narodzin. W ich mitologii nie było ostatecznego końca. Była raczej przemiana. Zima musiała nadejść, by mógł wrócić jary Bóg, siła wiosny. Ciemność nie była zła, była konieczna, by mogło przyjść światło. Tak samo jak śmierć człowieka nie oznaczała końca jego istnienia, lecz przejście do Nawi, świata przodków, duchów i pamięci. Z Nawi można było nawet powrócić, odrodzić się, narodzić raz jeszcze. Wierzenia Słowian były głęboko cykliczne i symboliczne. Wszystko działo się w rytmie natury. Dni i nocy, faz księżyca, pór roku. To, co zbudowane, musiało się rozpaść. To, co umarło, musiało się narodzić. Nie było tragedii w przemijaniu. Była w nim mądrość i spokój. Dlatego Słowianie wierzyli w cykl zniszczenia i odrodzenia, bo tak działał świat, tak działało życie i tak działała dusza. Nie jako coś skończonego, lecz jako wieczny taniec przemiany.